I try, and I try, oh, I try. Can you take me off your naughty list? I pay you Santa baby with a kiss. The first snow is falling, sleigh bells are calling, and I just wanna be here with you. Children are singing, but this year is bringing me the blues. Now I stand here alone under our mistletoe, and I need my baby home.
Hej kochani, witam Was w siódmym dniu Vlogmas. Wczoraj były Mikołajki, nagrywałam dla Was. No i teraz czas na kolejny dzień. Dzisiaj jest sobota, weekend, także mam trochę wolnego czasu, mimo tego, że następny tydzień również jest dość pracowity, mam kilka sprawdzianów, więc no nie będzie tak kolorowo, ale ja się nie załamuję, ponieważ dzisiaj jadę na chwilę do galerii kupić kilka świątecznych dekoracji, ponieważ jutro prawdopodobnie nie będę nagrywać vlogmasa, tylko inny film. Ale jaki, to dowiecie się pewnie w poniedziałek, jeśli go nagram. Oczywiście będę Was informować na bieżąco, mam nadzieję, że mi się uda go nagrać, bo bardzo bym chciała, sporo osób prosiło o taki film, więc no, naprawdę szkoda by było nie nagrać takiego odcinka. A że już mamy taki świąteczny klimat, jest choinka, kalendarz adwentowy też przepięknie tutaj sobie stoi, to no, muszę jakiś odcinek świąteczny nagrać. I to będzie też taka trochę mini przerwa dla mnie, że jednego dnia będę mogła sobie odpocząć bez nagrywania. Wydaje mi się, że to mi pomoże i będę miała po prostu później więcej energii. Mm, przepraszam Was bardzo, ale ja jeszcze nie zdołałam tego wszystkiego posprzątać po wczoraj, ponieważ tak jak wiecie, do, dziewię- do dwudziestej pierwszej byłam na wolontariacie i E, no byłam mega zmęczona, montowałam do pierwszej w nocy vloga, tak naprawdę, więc e, no dzisiaj też wstałam, no i nie miałam chwili, żeby właśnie posprzątać te wszystkie rzeczy, prezenty ze wczoraj poukładać sobie, ale jak przyjadę, to mm, będę to robiła, posprzątam też w pokoju. Teraz akurat jest godzina dziesiąta trzydzieści, więc w sumie mam dobry czas, bo jestem już ogarnięta, ubrana, wyszykowana. Teraz muszę iść zjeść śniadanie, bo jestem głodna. Muszę też otworzyć kalendarz adwentowy, ale nie wiem, czy zdążę jeszcze przed wyjazdem. Zobaczymy. Jest u mnie moja księżniczka, zaraz wam ją pokażę. No i oczywiście standardowa poza, czyli kulka. Uwielbiam, uwielbiam, naprawdę kocham. Pokażesz się? No hej. To jest taki misio mały. Mruczy pięknie. Masz tutaj ciepełko, tak? Spięłam sobie tak trochę włosy, żeby mi tutaj ta moja długa grzywka nie wpadała. E, więc zaraz sobie to poprawię. Ale mam taki sweter dzisiaj na sobie z P L N-ów. Kiss, bardzo mi się podoba. Muszę dzisiaj wyczyścić w ogóle lustro, bo już jest trochę brudne.
Dżinsy zwykłe i akurat teraz mam moje kapcie. Tak, zobaczcie. Tutaj leży też kalendarz adwentowy, który przed chwilą zdjęłam. Super, co nie? Ja uciekam jeść śniadanie, a dzisiaj planuję zrobić sobie takie placuszki, które Julka chyba pokazywała wam na jakimś vlogmasie. Z jajka, banana i płatków owsianych i dodam sobie jakieś dodatki. Mam na nie ochotę, więc lecę robić. No i widzimy się później.
We're driving home. Snow on the side of the road, the lights, they glow. Up from the north, excitement in the air. A feeling in my heart, a reason to smile. Christmas time.
Przed wyjazdem otworzę sobie jeszcze kalendarz adwentowy, a może bardziej kalendarze. Tutaj jako pierwszy będzie ten. Coś mięciutkiego, większego, więc obstawiam, że to może być jakaś bluzka. Albo nie wiem, piżama? Ale ładne! To są spodenki z myszką Miki. <gasps> Piżamka! Tak myślałam. Widzicie? Moja intuicja coś mi tak podpowiadała. A tutaj e, taka bluzka z myszką Miki do spania. Bardzo się cieszę, bardzo mi się ta piżamka podoba, ale na pewno jak ją któregoś dnia założę, to Wam pokażę. Dzisiaj otworzę jako pierwszy, albo bardziej jeden z pierwszych kalendarz z Origins, bo jestem bardzo ciekawa, co dzisiaj jest. Siódemeczka. I dzisiaj mamy jakiś krem, ale dokładnie nie wiem, bo w ogóle nie znam tej serii, więc jestem bardzo ciekawa. Jest to jakiś krem na noc. E, I teraz czas na Ritualsa, coś dużego, więc jestem bardzo ciekawa. <gasps> Wow, ale fajnie! Jest to ryżowy scrub do ciała, także nigdy czegoś takiego nie miałam, jestem bardzo ciekawa. I dodatkowo jest to dość spory produkt, siedemdziesiąt mililitrów, naprawdę wydaje mi się, że na sporo starczy. Także Rituals bardzo mnie zaskakuje. Wczoraj nie zjadłam czekoladki z Wedla, bo naprawdę nie miałam czasu ani nie, ochoty po prostu. No i dzisiaj mamy uśmiechniętą krówkę. Wczoraj Milka mnie zaskoczyła i był duży produkt, e, produkt, <laughs> czekoladka. I dzisiaj mamy takiego konika. A ja mam nadzieję, że dzisiaj Lindt przygotuje dla mnie coś ciekawego, coś fajnego, czego jeszcze nie było. O, tak, ale fajnie! O, uroczo. Jest to taki misio z Lindta i on prawdopodobnie ma takie mleczne nadzienie. Ale jest taki uroczy, ja widziałam te misie. Jest też taki kalendarz z tymi samymi misiami chyba. No i tutaj kalendarz dla piesków. I dzisiaj mamy coś takiego. Nie wiem, czy to było, wydaje mi się, że tak. Uuu, to jest dziwne, to jest naprawdę dziwne. Ten kalendarz z Nyxa jest nawet spoko, mimo tego, że kilka pomadek oddałam mojej mamie, to jest naprawdę fajne.
O, to chyba sobie zostawię. Jest to jakiś butter gloss, czyli pewnie taki błyszczyk, który ma fajną konsystencję, ale zobaczcie, jaki ładny kolor. Mixit! Jestem ciekawa, jakie dzisiaj będą batoniki. Obstawiam, że będą dwa małe, nie wiem dlaczego. Jakieś takie mam przeczucie, ale mogę się mylić. Aha, oczywiście, że zgadłam, kochani. Coś mi dzisiaj zgadywanie wychodzi. I mamy tutaj orzech laskowy, on już był. No i drugi smak, banan plus kokos. Myślałam jednak, że będzie coś innego, bo jednak już te smaki były. No i oto wszystkie produkty z siódmego dnia kalendarza adwentowych. Dzisiaj uważam, że jest naprawdę fajny dzień, bo mam sporo ulubieńców. Ta piżamka, ten scrub, ten butter gloss z Nyxa, no i ten misio, bo bardzo mi się podoba.
I still remember like it was
Hej kochani, jestem właśnie pod galerią, mam nadzieję, że mnie słychać. E, idę na jakieś zakupy małe, e, takie dekoracyjne, także zabieram was ze sobą i pokażę wam, co tam ciekawego jest w sklepach.
yesterday. And every street lined with decorations in my hometown tonight. Passing strangers stop to share a smile. Bright houses filled with joy and laughter as they bless
Kupiłam właśnie dwie rzeczy w Duce, może jedną wam pokażę, no bo jedna to jest już bardziej taki prezent dla pewnej osoby, ale nawet nie chcę zdradzać. No niestety nie są to na razie żadne dodatki do pokoju, ani w ogóle takie dekoracje świąteczne, więc szukam dalej, zobaczymy.
makes my heart shine. And I can't deny that Christmas is my favorite time of year. My favorite time of year. Putting up the Christmas tree, watching all the holiday movies, Christmas cards and the joy of a little boy bouncing on Santa's knee. Eggnog and mistletoe, Rudolph's red nose aglow.
Ja już jestem po obiedzie i przyszłam do pokoju z moimi siatami zakupów. E, stwierdziłam, że nie będę wam wszystkiego pokazywać, ale kilka takich fajnych rzeczy, które mnie zaciekawiły i które kupiłam. Tak, u mnie takie rzeczy zobaczycie w holu. Naprawdę, u mnie jest różnorodnie. Raz pokazuję wam e, ubrania, dodatki, jakieś, wiecie, kosmetyki, a teraz nagle pokazuję wam patelnię. A co tam? Będzie różnorodnie. E, także mam taką patelnię, kupiłam ją w Duce, mega długo jej szukałam. Ale zobaczyłam u D J'iego właśnie taką Fajną patelnię do robienia pancake'ów. Tak jak wiecie, jestem ogromną fanką naleśników, pancake'ów, nawet dzisiaj rano jadłam tak jakby naleśniczki. Ehm, ale takie zwykłe pancake'i, takie puszyste też są sztosowe. Moja mama też często mi i Julce robi właśnie takie różne naleśniki, na przykład z serkiem wiejskim. Serio, to wydaje się dziwne, ale one są takie pyszne, z mąką kukurydzianą, jakąś z mąką orkiszową. No i wiecie, serek wiejski ma takie jakby e, swoje malutkie kuleczki i one później tak fajnie smakują w tym pancake'u i one są takie bardzo puszyste, więc pewnie to będzie jej e, ułatwiało sprawę. Także wydaje mi się, że jest to super rzecz, mimo tego, że mamy z Julką taką specjalną patelnię do smażenia pancake'ów, gdzie się nie dodaje tłuszczu i to się podłącza do prądu, no taka specjalna maszyna, ale jednak do smażenia to będzie naprawdę fajne i wszystkie będą e, w jednym kształcie, także w Duce możecie coś takiego dostać. No i kupiłam kilka fajnych rzeczy jeszcze w Home and You i w Pepco. W Pepco w sumie kupiłam kilka rzeczy, ale pokażę Wam taką jedną najfajniejszą. Jest to taki domek, tak się prezentuje i w środku można tutaj włączyć taką specjalną lampeczkę i możecie go kupić za osiem złotych. Co jeszcze kupiłam? W Home and You kupiłam na przykład taką podkładkę na mój stolik nocny. E, przepiękna taka śnieżynka. Nie chcę Wam wszystkiego pokazywać, bo pewnie za kilka dni albo no nie wiem, w poniedziałek zobaczycie pewnie film i tam wszystko zobaczycie, jak jest świątecznie. E, kupiłam też jakąś poszewkę na poduszkę. Tutaj też mam... Kotku. Tutaj mam też jedną ozdobę świąteczną, ale nie chcę jej na razie odpakowywać. No i kupiłam kocyk, trochę Wam pokażę, żeby nie było. Taki kocyk, no przepiękny, bardzo mi się podoba, świąteczny. Także takie moje zakupy. Kilka rzeczy jeszcze tutaj mam, ale tak jak powiedziałam, zobaczycie na innym filmiku. Eee, powiem Wam, że jest tyle ludzi w galerii, że serio ja byłam tam półtorej godziny chyba. W niektórych sklepach są takie kolejki, że ja już chyba wiem, że będę zamawiać prezenty świąteczne przez internet, bo ja nie wiem, gdybym miała teraz kupować wszystkie prezenty świąteczne, to ja nie wiem, jakby to wyglądało, bo wiecie, stanie w kolejkach po dwadzieścia trzydzieści minut, żeby kupić jedną czy dwie rzeczy, to naprawdę ja tak mówię, o nie. Księżniczka na rękach, zobaczcie, to się rzadko zdarza na moich vlogach. No ale piękna jesteś, zaprezentuj się ładnie, tak? Moja królewna, ona ciągle siedzi u mnie w pokoju. Zawsze jak przyjeżdżam ze szkoły, ja naprawdę nie wiem, ona ma ze mną taką więź, że jak ja przyjeżdżam ze szkoły, to ona się na mnie kładzie, ona zaczyna mruczeć, ona za- zaczyna zadzierać pazurkami mnie i jest taka kochana i jak ja się położę, to, to ja nie mogę wstać, bo ona po prostu na mnie leży zawsze. W sumie to jest już wieczór. Zaraz wezmę telefon i dowiem się, która jest godzina. osiemnasta dwadzieścia cztery. Także trochę czasu minęło od momentu, kiedy się do Was odzywałam, ale bardzo prężnie sprzątałam w pokoju i uważam, że teraz jest spoko, ale jednak Przez to, że mam dużo paczek w pokoju z nagrodami dla Was i wiecie, na bieżąco Wam wysyłam to wszystko w każdym vlogmasie, ale jednak do, do dwudziestego czwartego vlogmasa jeszcze trochę tych rzeczy dla Was zostało, więc yy, muszę to gdzieś pochować. Czas na osobę e, z kalendarza adwentowego. O, dzisiaj są dwie osoby, ale zaskoczenie, fajnie, co nie? I dzisiaj zestaw Milan różowy plus maska do twarzy Under dwadzieścia Arbuz, a drugi zestaw od Ekobieca, preparat punktowy, kula do kąpieli, scrub do ust i pomadka Sleek. I oto te dwa zestawy, tutaj ten pierwszy z Ekobieca, kula do kąpieli, taki fajny scrub do ust, mm, tutaj jeszcze taka pomadka w bardzo ładnym kolorze i jeszcze taki preparat punktowy do osuszania zmian trądzikowych i drugi zestaw maseczka Under dwadzieścia i taki zestaw od Milan. Bardzo ładny, ta gumka mega mi się podoba. No i losujemy dwie osoby. Pierwsza tutaj i druga tutaj. I tą nagrodę wygrywa Aleksandra K. z Tłuchowo. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałam, także gratulacje, Ola. A tą nagrodę wygrywa Milena B. z Dębica. Także lecą do Was takie oto upominki. Gratulacje, dziewczyny. Teraz jak mam chwilę czasu, to stwierdziłam, że wypowiem się na jeden temat, a bardziej odpowiem na pytanie, które już kilka razy mi zadawaliście, często w wiadomościach prywatnych na Instagramie, no i też czasami pod filmami. Więc nie odpowiadałam na to pytanie jeszcze chyba nigdzie. Tak mi się wydaje, że jeszcze nie usłyszeliście mojej odpowiedzi. Pewnie sporo osób to ciekawi, więc stwierdziłam, że teraz jest idealny czas, aby Wam o tym powiedzieć. A mianowicie o kanał Siostry Zalewskie, na którym już od ponad bodajże czterech miesięcy nie pojawiają się żadne filmy. Jest mi ciężko, tak szczerze Wam przyznam, o tym mówić, bo ten kanał, no i nadal w sumie jest dla mnie czymś mega fajnym, a przede wszystkim wiążą się z tym niesamowite historie i takie chwile, które spędziłyśmy razem z Julką i no po prostu filmy ciekawe według mnie i śmieszne i takie challenge, gdzie na moim kanale takich filmów po prostu nie znajdziecie. Żebyście sobie nie pomyśleli w żadnym stopniu, że mm, brak filmów jest spowodowany moją relacją z Julką, bo wcale tak nie jest i nadal dobrze się dogadujemy. No i wiecie, czasami Julka również pojawia się na moich vlogmasach, ale jednak tego czasu nie mamy aż tak dużo i w tym roku stwierdziłyśmy, że prowadzenie dwóch kanałów jest czymś niesamowicie trudnym do pogodzenia. Gdybym nie chodziła do szkoły i tak samo jak Julka, gdybyśmy nie miały tyle obowiązków i gdybyśmy miały osobę do pomocy, która, wiecie, dużo rzeczy by robiła za nas, no to sytuacja by wyglądała inaczej. My wszystko robimy same, nagrywamy same, montujemy same, wszystko naprawdę. Ja chodzę do szkoły, Julka również i mamy swoje obowiązki, dodatkowo prowadzimy swoje kanały, tak samo jak teraz. Mamy vlogmasy, A nagrywanie jeszcze filmu na drugi kanał i go montowanie, bo to jak wiecie, montowałyśmy filmy na zmianę, było bardzo ciężkim zadaniem. My nigdy o tym nie mówiłyśmy, ale naprawdę bardzo dużo czasu spędziłyśmy, żeby te filmy fajnie wyszły. A wiecie, challenge to nie jest taki, wiecie, film, a szybko, tylko naprawdę trzeba się postarać i mieć pomysł. Nie chciałyśmy nagrywać filmików na odwal, żeby tylko. My wychodzimy z założenia, że ważniejsza jest jakość, a nie ilość i wolimy nagrać kilka filmów na swój kanał niż mnóstwo filmów na jeden i na drugi kanał. Ale wiecie, takie na odwal, żeby tylko dodać, bez żadnego pomysłu. Ale ja nadal nie sprecyzowałam odpowiedzi na to pytanie, także pewnie dużo osób się domyśli. Nie mamy po prostu fizycznie czasu i bardzo byśmy chciały, ale tworzenie filmów na dwa kanały jest bardzo ciężką pracą. I dodatkowo nie chcemy, aby na kanale pojawiły się filmy, które nam się nie podobają. Nagrałyśmy dużo filmów na kanał Siostry Zalewskie. Jeśli coś w naszym życiu się odmieni i jeśli będzie taka chwila, w której poczujemy, że działamy na tym kanale, to oczywiście powrócimy. Ja wiem, jak bardzo kanał Siostry Zalewskie był dla Was no, takim ciekawym kanałem i wiem, jak wiele dostawałyśmy pozytywnych komentarzy na ten temat. Ja nadal chciałabym to robić, ale po prostu to może wynikać z moich takich trochę chorych ambicji. No bo wiecie, ja bym chciała dać wam wiele. Chciałabym naprawdę nagrywać w stu procentach i pokazać siebie i wiecie, żeby filmy były nawet codziennie i żeby one były regularnie. Są rzeczy ważne i ważniejsze. Ja staram się rozwijać na moim kanale. Chciałabym mieć też osobny kanał z Julką, na którym byśmy miały trochę inny content, ale niestety w obecnym momencie jest to po prostu niemożliwe. Ja idę coraz wyżej, jeśli chodzi o naukę. Tego wszystkiego jest coraz więcej, więc wiecie, w tamtym roku jeszcze trochę czasu mm, miałam, aby właśnie nagrać jakiś odcinek, ale niestety w tym roku, nawet jeśli bym chciała, to nie jestem w stanie, bym musiała nie spać. Nie spać dwadzieścia cztery godziny, żeby nagrać odcinek i go zmontować. Tak samo Julka, ona teraz pisze w tym roku maturę. Mm, wiecie, ma swoje jakieś plany. W naszym życiu dzieje się dość sporo, tak bym mogła rzec. Mimo tego, że nie pokazujemy wszystkiego, to szczerze jest mało dni w tygodniu, kiedy możemy sobie siąść i mieć chwilę czasu, a wiadomo, jest też rodzina, jest też właśnie czas wolny, odpoczynek. Ja, wiecie, też nie jestem maszyną. Ja nagrywam dla Was od serca i chcę, żeby to było takie prawdziwe, ale nie chcę robić nic na siłę. Jeśli czuję się zmęczona i jeśli czuję, że to wszystko mnie przytłacza, to po prostu takie filmy nie mają sensu.
Więc jak na razie taka moja odpowiedź, jeśli chodzi o kanał Siostry Zalewskie. Miejmy nadzieję, że jeszcze będziecie nas widzieć razem w jakichś challenge'ach, ale ja od siebie obiecuję, że Julkę będziecie widzieć u mnie na kanale i razem będziemy się pojawiać. Między nami jest po prostu ta więź, ta sama i nic w tej kwestii się nie zmieniło. My idziemy dalej, życie jest jedno, więc nie trzeba się załamywać. Także moi kochani, czas pożegnać się z wami w tym vlogu. Na końcu było trochę nostalgicznie, tak wiecie, smutno, ale nie, ja, ja jestem pozytywnie nastawiona. Także jutro nie nagrywam dla was vloga, tylko trochę inny film, ale otworzymy sobie kalendarze, żebyście po prostu widzieli, co jest w danym okienku każdego dnia, żeby nie było jakichś zaległości. Więc oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dziękuję za poświęcony na mnie czas. Buziaki. Pa, pa!
I said, oh, Merry Christmas.